Hej, cześć, witajcie, witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft Survival. W dzisiejszym odcinku mam zamiar skończyć oto tutaj taką dużą farmę. Po tej stronie będą zwierzęta, po tej będzie jedzonko. Mamy jeszcze jakieś jedzonko w ekwipunku, jakieś marcheweczki, coś? Nie. To idę po dirta. Porozkładam rzeczy na miejsce w sumie. Mam trochę syf. Tutaj to. Więcej drewna nie mam. Troszeczkę ściszę. No i lepiej jest już, to teraz dirty. Okej. Nie, dirt będzie mi potrzebny, no tak. Teraz na jakiś czas będą takie lagi, że mi się jakby sama postać będzie mi szła lub takie rzeczy. Dobra, na razie nie chcę mi się tego segregować. To wrzucam byle gdzie, na przykład tu. Po odcinku sobie posegreguję. No i na przykład teraz. Lagi jakieś dziwne mam. No. No to czas. A w ogóle jak się ma moja zbroja? Ojejku. Słabiutko. A jak się mają moje diamenty? Słabo. To w kolejnym odcinku lecimy po diamenciki. Dobra, tutaj. Bo wiecie co? Jeszcze można zrobić to w taki sposób, żeby posadzić tego więcej troszeczkę.
Żeby na miniaturkę sobie później będę mógł zrobić sobie łatwiej. I na pewno ładniejszą. Jak będzie wszystko skończone.
There's a distance between us.
No. Będę miał dzisiaj sporo montażu
Reach out.
z wycinkami tych lagów.
Haven't seen you in seasons.
No, stawiaj to, nie jedz mi tych marchwi.
I know
No, pyk.
you can break me down, but I'll stay till the finish line. And I've been counting
Będę musiał niedługo obczaić, dlaczego takie mam lagi podczas nagrywania, że tak strasznie pad mi się zacina. Jeszcze 9, tu damy tak, tu damy tak, a reszta tutaj z tej strony dam buraki. No, pyk, pyk. No i czas kopać dalej. Mam nadzieję, że to ładnie będzie wyglądać. A sufit myślę, że... No dobra, dzisiaj też zrobię ten sufit. Przydałoby się... Ten jakby... Mam coś z jedwabnym dotykiem w ogóle? Nie, bo by się przydała mi taka ziemia, ziemia. W sensie, że z trawą. Żeby tutaj jakoś to ładnie wyglądało. W przyszłości będą tutaj jeszcze świnki, owce, a na razie krowy, jeżeli jeszcze żyją w tej ścianie. No i dobra. To wrzucam do środka. No. No, no, no. Ogólnie przed chwilą robiłem, znaczy, no jest, mam chwilę przerwy do zrobienia Discorda, tak więc jak to pewnie wrzucę, to już Discord będzie gotowy i będziecie mogli sobie wejść tam, popisać ze mną. Ej, ale montowania będę miał sporo przez te lagi. Dobra. Idę się przespać. No.
No szybciej, szybciej, wstawaj, wstawaj. No. O, jeszcze tutaj mam marchew, to sobie mogę zebrać.
Wherever love goes, there is also misery.
Są
It's no mystery.
dwie krówki. Trzy krówki są, tak więc git jest. Czyli tyle ile było, tyle jest dalej.
Wherever love flows, there is also tragedy. When we're in too deep, and you and I, we got history.
O tu.
Yeah.
Czy coś z jedwabnym dotykiem? Mam jedwabny dotyk, nice. To idziemy wykopać jedną trawę. W sensie takie coś. No. I gituwa. Dawno w sumie nie grałem w Minecrafta. Była dłuższa przerwa od nagrywania i od Minecrafta. No. I dzięki temu mam teraz znowu ochotę na nagrywanko. I znów będziecie mieli więcej odcinków. Idę postawić już tu trawę, żeby się już tam rozprzestrzeniało powolutku. No. A ja idę kopać. Szczerze powiedziawszy, nawet ładna jest ta chatka. Nie jest najgorsza. Tak jeszcze, żeby...
My love, it grows with the memories like a symphony. And you and I, we got history, yeah.
Chcę, żeby ten teren jeszcze przy mojej chatce jakoś wyglądał normalnie. A ty co tutaj robisz, panie?
Oh, you say her name,
O. Kolejny lag.
My love, it grows with the memories like a symphony.
Tutaj wkładałem te rzeczy do segregacji, tak. No to po odcinku będę miał segregowanie itemków.
When we're in too deep, and you and I, we got
No. Jak tam? O, już trawa się ładnie rozprzestrzeniła. No. No i gotowe. Jeszcze tylko suficik. Ale sufit myślę, że zrobię z samego kobla. Bo kobel nie jest brzydki, jest nawet git. A mam go sporo.
No. No tutaj akurat mam trochę z tej strony mniej kopania, ale tu będzie słabo. No to tutaj myślę, że włączę wam timelapsa. No dobra. Sufit skończony. No to w sumie już tylko zostało postawić płotki i wstawić krówki. No i mamy farmę skończoną w 100%. Jeszcze kiedyś tam zrobię jakieś dodatkowe rzeczy, ale jak na razie można uznać, że farma została skończona zaraz. Tu, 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 tu. Myślę, że... Ej, stój! Zlagowało mi się i zrobiło mi za dużo płotków. No trudno się mówi. Kiedyś powinno się przydać jeszcze. Lag. No. O wiele za dużo. Pyk, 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 pyk. Nie mam pszenicy przy sobie. No jak to możliwe? Tu będzie pszenica. Jest. Idę teraz po krówki.
Wszystkie idą? Wszystkie trzy. Trzy idą. No chodźcie, chodźcie. No. Trzy są. No. No i jak na razie macie tutaj swój domek. Czyli w sumie farma została skończona. Tu, to, to, to i to. No dobra. Tu jest jeszcze jedna pszenica. Nie mam nigdzie nasion. Jakbym miał nasionka. Są nasionka. To bym zrobił więcej pszenicy sobie, bo teraz będzie bardziej przydatna pszenica niż marchewki. Tutaj sobie posadzę. Marchewki. Tu jest coś innego. Dobra. Buroki. Nie. Buroki postawmy sobie tu. No dobra, mamy trochę już buroków. Więcej marchewki. No i trzeba posadzić całą marchew. No i jeszcze zaraz buroki dokończymy sadzić. No i farma została oficjalnie skończona. Krówki. Jedno tylko nakarmiłem. No nic. To ciebie. I Bobas będzie. Nasionko. Nasionko. No i mamy 4 krówki. Tak więc ja się z wami żegnam. Siemanko, cześć i na razie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Nie zapomnij o zostawieniu subskrypcji. Jak jesteś ciekawy, w jakie dni są odcineczki, to sprawdź w opisie. W opisie wszystko jest. Link do Discorda postaram się też wrzucić. Tak więc siemanko, cześć, na razie.